Dziś odbył się pogrzeb Tomasza Komendy. Jednak nie miał on charakteru religijnego, a świecki, a zamiast księdza mogliśmy spotkać mistrza ceremonii, który pożegnał zmarłego i odczytał poruszający list od jego przyjaciół. Podczas uroczystości głos zabrała także bratanica Komendy, cytując: Tomek nigdy nie uważał się za celebrytę. Kilka tygodni przed śmiercią pytał, co ja mam zrobić, gdy wyzdrowieję? To proste, pojedziesz na wakacje, kochany Tomku. Dziękujemy, że mogliśmy tę drogę przejść razem z tobą. Zostawiłeś kilka nieskończonych spraw, ale my je dokończymy. Prosimy tylko, byś nam stamtąd pomagał. Nie jesteś tam, gdzie byłeś, ale jesteś wszędzie w naszych sercach. Z naszych informacji na zakończenie ceremonii żałobnicy uczcili pamięć zmarłego Tomka minutą ciszy. Po uroczystości w kaplicy zmarły spoczął na cmentarzu we Wrocławiu. A jak mówi Pismo Święte, list do Rzymian dwa, jedenaście, ale bowiem u Boga nie ma względu na osobę, bo ci, którzy bez prawa zgrzeszyli, bez prawa też poginą, a ci, co w prawie zgrzeszyli, przez prawo będą sądzeni. Nie ci bowiem, którzy przysłuchują się czytaniu prawa, są sprawiedliwi wobec Boga, ale ci, którzy prawo wypełniają, będą usprawiedliwieni. Bo gdy poganie, którzy prawa nie mają, idąc za naturą, czynią to, co prawo nakazuje, chociaż prawa nie mają, sami dla siebie są prawem. W tym odcinku to tyle. Dziękujemy i do usłyszenia w kolejnym.